Cześć, z tej strony Kinga z kanału Porady Ogrodnicze. Witam Cię w kolejnym odcinku mojego ogrodniczego podcastu i zapraszam na listę prac ogrodowych do wykonania na styczeń. Jeżeli tak jak ja czekasz już niecierpliwie wiosny i zastanawiasz się, co tu można robić, to jesteś w dobrym miejscu. Dzisiaj opowiem o siedemnastu takich zadaniach, jakie możemy już zacząć powoli wykonywać zarówno w ogrodzie, jak i wewnątrz, ale dzięki którym później w sezonie nasz ogród rozkwitnie po prostu pełnym blaskiem. Pierwsze zadanie to przegląd nasion i narzędzi. Teraz, kiedy mamy takie długie jeszcze zimowe wieczory i kiedy no brakuje nam tych prac do wykonania, warto sobie zajrzeć do swoich kolekcji nasion i sprawdzić, co mamy, czego nam brakuje, co może chcielibyśmy przetestować i co warto zamówić. I warto też sprawdzić terminy ważności oraz wykonać kiełkowanie nasion. Taka próba kiełkowania jest naprawdę bardzo prosta. Wystarczy wyłożyć nasiona na zwilżoną ligninę lub ręcznik papierowy, włożyć je do jakiegoś pudełka plastikowego albo do zwykłego woreczka plastikowego i zostawić na kilka dni w ciepłym miejscu, żeby sprawdzić, czy nasiona kiełkują, czy nie kiełkują. Ja polecam do takiej próby kiełkowania wziąć sobie za każdym razem dziesięć nasion, bo te dziesięć nasion będzie nam odpowiadało procentowo stu możliwym procentom kiełkowania, czyli jeżeli wykiełkują dwa nasionka, no to dwadzieścia procent kiełkowania, jeżeli wykiełkuje osiem, no to kiełkowanie osiemdziesięcioprocentowe. Ja wykorzystałabym nasiona, które wykazują kiełkowalność przynajmniej na poziomie trzydziestu procent, ale często dzieje się tak, że jeżeli mam jakieś nasiona, wysiewam wszystkie i po prostu korzystam z tych, które wzejdą, a jeżeli będzie mi brakowało, dokupię sobie kolejną paczkę. Staram się nie wyrzucać nasion. Wysiewam zawsze wszystkie, nawet po wielu latach. I muszę Wam powiedzieć, że na przykład pomidory lub papryki doskonale kiełkują po kilku latach, a możliwe też, że po kilkunastu albo i po większej liczbie lat. Wszystko zależy od warunków przechowywania. Więc zabieramy się za przegląd nasion i za dokupienie tego, co nam brakuje. No i robimy też przegląd narzędzi. Warto sprawdzić, czego nam będzie brakowało w tym sezonie i też zamówić właśnie taki, nie wiem, nowy sekator, może nożyczki ogrodowe, może kosiarkę. Teraz są dobre ceny, więc warto zamawiać, kompletować wszystko. Punkt drugi to pierwsze siewy.
No nie musimy czekać do lutego czy do marca, bo niektóre rośliny pasuje nawet wysiewać w styczniu i jest to zasadne z tego względu, że osiągniemy dzięki temu lepsze efekty, szybsze rezultaty. Teraz w styczniu jest już dobry czas na wysiew poziomek, petunii, pelargonii, ale z powodzeniem można wysiewać też żeniszka meksykańskiego i zacząć nawet wysiew szałwi błyszczącej, którą ja już wysiałam i już mam wykiełkowaną. Rośnie bardzo dobrze, wcale się nie przejmuję tym, że światła jest jeszcze bardzo, bardzo mało. Jeżeli bardzo Ci się spieszy i chcesz mieć jak najszybsze zbiory papryki, to niektóre późne odmiany papryki też mogą być wysiane już w drugiej połowie stycznia albo pod koniec stycznia, ale spokojnie, jeżeli nie zdążysz, to masz jeszcze cały luty i spokojnie można w lutym paprykę siać i efekty powinny być dobre. Papryka powinna dojrzeć, przynajmniej większość, nawet pod gołym niebem bez osłon. Punkt trzeci. Odwodnienie wrażliwych roślin. W zależności od miejsca, w którym mieszkasz, może u Ciebie być teraz śnieg, a może być sucho, a może też być tak, że są duże opady i ogród jest zalany wręcz wodą. W niektórych miejscach, szczególnie w zagłębieniach terenu na działce, w ogrodzie, mogą się zbierać kałuże, które sąsiadując z takimi wrażliwymi na przelanie roślinami mogą sprawić, że one nam po prostu zgniją i obumrą. Jeżeli roślina będzie bardzo, bardzo mocno nawodniona albo wręcz będzie stała w wodzie i później przyjdzie mróz, to duże prawdopodobieństwo jest, że taka roślina tego mrozu nie przetrwa, nawet jeżeli to będzie bylina, która bardzo mocno zalana wodą w tych złych warunkach po prostu nie da rady na wiosnę ruszyć. Także jeżeli widzicie w swoich ogrodach jakieś kałuże, które są zlokalizowane właśnie przy takich bardzo delikatnych roślinach, na których Wam wyjątkowo zależy, to polecam zrobić takie prowizoryczne odwodnienie po prostu w postaci rowka albo delikatnie obkopać tą roślinę, żeby utrudnić zaleganie wody w tej części korzeniowej i powinno to takiej roślinie pomóc. W opozycji znowu do tego odwadniania stoi nasz takie podlewanie intensywne w miejscach, w których jest sucho i w tym czasie, kiedy wody jest mało. U mnie śnieg leżał przez bodajże niecałe dwa tygodnie w grudniu. Od jakichś trzech tygodni w zasadzie nic nie padało. Dopiero teraz zaczyna się taka, <laughs> można powiedzieć, lekko deszczowa pora.
I ja nie potrzebuję podlewać swojego ogrodu, na przykład podlewać iglaki, ale jeżeli w waszym miejscu zamieszkania, tam gdzie wy macie ogród, jest sucho, to te rośliny potrzebują podlania nawet czasami zimą, szczególnie na zachodzie kraju, gdzie te opady są bardzo rzadkie ostatnimi laty i jednak panuje duży niedobór wody, warto zasilać dodatkowo te, szczególnie iglaki właśnie, wodą. I tak samo punkt czwarty, nawilżenie gleby w szklarni. Jeżeli masz szklarnię, foliaka, to przez kilka miesięcy, kiedy nic tam nie rośnie, no a ta gleba jest przez cały czas osłonięta, jest sucho. Mogłoby się wydawać, że no przecież nie robi to nic złego, po prostu gleba będzie sucha. Tylko że kiedy gleba jest sucha, to zamiera w niej większość, a nawet całe życie mikrobiologiczne i taka gleba staje się po prostu martwa. Jeżeli w glebie nie ma mikroorganizmów, to po prostu gleba jałowieje i wszystkie te procesy, które powinny w takiej żywej, pracującej glebie zachodzić, po prostu są bardzo mocno zahamowane albo wręcz zatrzymane. Nie wpływa to na urodzajność takiej gleby i sprawia, że później potrzeba naprawdę sporo czasu na początku sezonu, żeby pobudzić ją do życia. Więc jeżeli masz teraz śnieg u siebie w styczniu, wrzuć duże ilości do szklarni czy do tunelu foliowego. A jeżeli nie masz śniegu, to po prostu bardzo, bardzo mocno podlej glebę, tak przynajmniej dziesięć litrów na metr kwadratowy. Niech tam będzie wręcz aż mokro. To na pewno nie zaszkodzi, woda wsiąknie, wszystko się jakoś ustabilizuje. Zawsze lepiej, żeby ten tunel był zbyt mokry, czy ta szklarnia, niż zimą zbyt suchy. Piąta praca do wykonania to zabezpieczenie drzewek i hortensji. I tutaj może się wydawać, że ten punkt jest kontrowersyjny, bo są dwie szkoły. Jedna mówi, że trzeba drzewka i hortensje zabezpieczać, inna z kolei utrzymuje, że nie jest to absolutnie potrzebne, bo te rośliny, które mają przetrwać zimę, one i tak przetrwają, a te, którym mróz wyrządzi krzywdę, zrobi to tak czy inaczej. Wszystko zależy od tego, gdzie macie ogród, jaka jest wystawa tego ogrodu i w jakim miejscu rośnie konkretna roślina, konkretne drzewo czy krzew. Jeżeli jest to miejsce stosunkowo zaciszne, cieplejsze i osłonięte od wiatru, od takiego silnego mrozu, to zabezpieczenie może nie być potrzebne, ale jeżeli lokalizacja danej delikatnej rośliny jest taka niesprzyjająca i poprzednie lata pokazały, że niestety ta roślina lub podobne doznawały mocnych uszkodzeń mrozowych, zabezpiecz.
Warto podglądać sąsiadów w tym kontekście, tak? Bo jeżeli ktoś uprawia już sobie ogród przez kilka, kilkanaście lat, to ma w tym jakieś doświadczenie i jeżeli ty nie masz, to po prostu rozejrzyj się dookoła, co zabezpieczają twoi sąsiedzi, bo oni wiedzą, co warto zabezpieczyć, dlatego że no, to doświadczenie właśnie pokazuje im, że w tym akurat miejscu, w tym regionie na przykład hortensje są mocno przemrażane albo y, iglaki y, takie malutkie doznają jakichś tam y, powiedzmy uszkodzeń, szczególnie od zalegającego śniegu, ale może być też, że od mrozu. Punkt szósty, właśnie zrzucanie śniegu z iglaków. Jeżeli macie teraz w ogrodach śnieg, albo śnieg nadejdzie, czy to będzie w styczniu, czy to będzie w lutym, czy w marcu, a iglaki są małe. Jeszcze szczególnie jeżeli planujecie je formować, to zalegający na iglakach śnieg może je połamać i trwale zdeformować. Może się zdarzyć tak, że mała choineczka po prostu załamie się w połowie pod ciężarem śniegu. Może też być tak, że powyłamują się pewne gałązki i cały krzak po prostu straci swój taki pierwotny kształt. No i niestety, kiedy na przykład mamy szpaler, na przykład tui czy świerków, no to takie uszkodzenia będą bardzo widoczne i będą się mocno rzucały w oczy i nawet wiele lat będzie potrzeba, żeby nadrobić ten efekt estetyczny. Jeżeli spadło dużo śniegu, wyjdźcie dosłownie do ogrodu na kilka minut, to nie zajmie dużo czasu. Wystarczy wziąć po prostu szczotkę na kiju bądź jakiś kijek drewniany i delikatnie strząsnąć śnieg z iglaków, bo taka waga, która zalega na tych dosyć rozłożystych gałązkach iglaków, niestety no, często powoduje po prostu mechaniczne uszkodzenia. Punkt siódmy to przycinanie drzew i krzewów. Jeżeli masz duży sad albo dosyć duży ogród i dużo tego przycinania, to z powodzeniem możesz zacząć już teraz. Przycinaj wtedy, kiedy dni są słoneczne, ciepłe i kiedy jest sucho. Nie radzę przycinać nigdy w duże mrozy, ani też szczególnie w takie bardzo mokre dni i kiedy pada deszcz. Jednak rany na drzewach powinny się zagoić bez względu na to, czy stosujesz maść ogrodniczą, czy stosujesz węgiel drzewny, czy na przykład pozostawiasz rany do zagojenia tak same sobie, żeby tkanka kallusowa zabliźniła te rany po cięciach. Bez względu na to, jaką metodę wykorzystujesz, jednak warto trzymać się tego, żeby pogoda była po prostu sprzyjająca. Ja już swoje drzewa cięłam w połowie stycznia.
Pogoda miała, pogodę miałam bardzo, bardzo sprzyjającą i też z racji tego, że po prostu dysponowałam czasem, a wiem, że później tego czasu miała nie będę, postanowiłam w tym roku przyciąć tak szybko, ale Ty możesz spokojnie poczekać do lutego, a nawet do pierwszych dni marca. Wszystko zależy od tego, no jaka będzie zima, jaki będzie ten, to będzie ta przedwiośnie, ten początek wiosny. Cięcie należy zawsze wykonać wtedy, kiedy drzewa są jeszcze uśpione, więc no, nie możesz przegapić tego czasu. Czasami lepiej zrobić to ciutkę za wcześnie niż trochę za późno. Punkt ósmy to stratyfikacja nasion. I ja wiem, że to jest temat bardzo dyskusyjny i bardzo kontrowersyjny. Spotkałam się z takimi stwierdzeniami, poradami, że pewne nasiona koniecznie trzeba stratyfikować, że to jest niezbędne, bo nasiona nie wykiełkują. Ja powiem szczerze tak, że część nasion stratyfikuje, części nie stratyfikuje. Dla tych, którzy nie wiedzą, stratyfikacja to proces przechłodzenia nasion, który w niektórych przypadkach, niektórych roślin jest potrzebny do tego, żeby roślina po prostu zaindukowała kiełkowanie nasiona. Czyli niektóre gatunki, jeżeli nie zostaną przechłodzone, czyli nie będą miały tej imitacji przebytej zimy, po prostu nie wystartują, kiedy zrobi się ciepło, a inne tego nie potrzebują. Bardzo często na opakowaniach roślin, nasion tych roślin, które wymagają stratyfikacji, jest taka informacja. Ja na przykład w tym roku spotkałam się z informacją o mm, zalecaniu stratyfikacji na opakowaniu nasion lawendy, ale może się zdarzyć tak, że inny producent nie poda tej informacji. To, że my wykonamy stratyfikację, to nie oznacza na pewno, że nasiona wykiełkują, podczas gdybyśmy tej stratyfikacji nie wykonali, to one by nie wystartowały. Zazwyczaj stratyfikacja po prostu zwiększa kiełkowalność, czyli większa procentowa ilość tych nasion kiełkuje, ale trzeba wziąć sobie pod uwagę to, że producenci nasion często przygotowują te nasiona już wcześniej do tego, żeby no, taki klient, który zakupi opakowanie, mógł z tej zawartości skorzystać bez żadnej konieczności wkładu pracy własnej, tak? Czyli te nasiona często są przez tych producentów stratyfikowane na etapie produkcji i my tego robić nie musimy. Jeżeli chcecie stratyfikować, to można to zrobić z bylinami. Polecam stratyfikować na przykład werbenę patagońską albo lawendę, ale możecie wykonać oczywiście sobie test, czyli na przykład pół opakowania werbeny przechłodzić, a pół po prostu wysiać tak, jak było w paczce. I teraz jeżeli chodzi o tą stratyfikację, to są różne metody, ale takie najpopularniejsze to wysianie po prostu nasion, tak jakbyśmy mieli je wysiać na rozsadę i wyniesienie je na przykład na dwór do szklarni czy do tunelu na dwa trzy miesiące. Ja tak jesienią posiałam lawendę w doniczce i te nasiona się stratyfikują naturalnie w tunelu foliowym. Natomiast opakowanie z nasionami werbeny patagońskiej stratyfikuje mi się w lodówce od chyba dwóch tygodni i jeszcze jakieś dwa tygodnie będzie się stratyfikowało. Wysieję werbenę gdzieś na początku lutego. Możecie skorzystać z jednej lub z drugiej metody, połączyć obie, ale możecie też wypróbować po prostu bezpośredni siew bez stratyfikowania i sprawdzić, bo każde nasiona mogą reagować inaczej. Punkt dziewiąty to kompletowanie sprzętu, czyli teraz w styczniu jest najlepszy czas na to, żeby zacząć zaopatrywać się w to, czego my będziemy potrzebowali po prostu w sezonie. A czego możemy potrzebować? No oprócz nasion, które tutaj omawiam bardzo szumnie, to oczywiście tac wysiewowych, doniczek, no i możemy też już powoli zamawiać różnego rodzaju byliny, albo na przykład cebulę dymkę, czy letni czosnek wiosenny w przedsprzedaży. Wiele sklepów internetowych i na wielu aukcjach online dostępne są oferty tak zwanej przedsprzedaży, czyli kupujemy wcześniej i płacimy, ale jakiś czas czekamy na to, aż ta przesyłka z zamawianymi produktami do nas dojdzie. Kupowanie w przedsprzedaży, nie mogę się wysłowić, jest o tyle dobre, że często jest po prostu tańsze. W przedsprzedaży bardzo często kupowałam cebulę właśnie dymkę, w tamtym roku kupowałam hosty, kupowałam kanny, no dużo, dużo rzeczy i zawsze byłam zadowolona, bo te rośliny, zazwyczaj są to rośliny, przychodzą właśnie wtedy, kiedy już można zacząć z nich korzystać, czyli na przykład cebula dymka przychodzi pod koniec stycznia bądź w lutym, kiedy możemy już zacząć ją dymić. O dymieniu mam taki film, więc jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej, co to to dymienie, dlaczego warto je stosować, to odszukajcie sobie z tamtego roku film o cebuli dymce, który podlinkuję pod tym filmem. A jeżeli chodzi o na przykład rośliny ozdobne, byliny, dalie, kany czy hosty, to one zazwyczaj są wysyłane tak od marca, kwietnia, ale też w maju bezpośrednio już wtedy, kiedy możemy zacząć je sadzić. Czyli kompletowanie sprzętu to jest czas teraz, warto sobie zrobić rozpiskę, ale też nie szaleć, nie zamawiać niepotrzebnych ilości, których nie jesteśmy w stanie wykorzystać, bo ja wiem, że na początku sezonu to jest tak, że wszystko kusi, wszystko byśmy chcieli, a potem okazuje się, że no, realnie tego nie potrzebujemy, a pieniądze wydane. Punkt dziesiąty, konserwacja narzędzi. To ja będę to powtarzać po prostu chyba do końca świata.
Bardzo często jest tak, bo ja wiem sama po sobie, więc <laughs> mam to doświadczenie, że jak jest koniec sezonu, to my mamy tyle pracy, no tyle roboty, że po prostu ostatnie, o czym myślimy, to nie wiem, dokładnie wyczyścić kosiarkę czy naostrzyć sekator. No przecież on już nam nie jest potrzebny teraz ostry, więc rzucamy go gdzieś, zapominamy i on taki nienaostrzony, nienaoliwiony, po prostu ileś tam miesięcy leży i niszczeje. A kiedy to jest dobry sprzęt, no to szkoda, żeby się marnował, bo przychodzi wiosna i my musimy kupić po prostu nowy. Wiem, bo załatwiłam tak dwa sekatory, które <laughs> po prostu zardzewiały przez jedną zimę czy drugą zimę, bo zapomniałam o nich, po prostu zapomniałam o nie zadbać. Tak samo nożyce do gałęzi, tak samo zniszczyłam, bo zapomniałam po prostu je zakonserwować. No więc wy nie popełniajcie mojego błędu, <laughs> uczcie się na moich błędach i jeżeli macie teraz czas, no to naostrzcie sobie, naprawcie co trzeba, zamówcie na przykład głowicę do podkaszarki, czy wszystko, co po prostu będzie Wam potrzebne z narzędzi, jakichś akcesorii na ten następny sezon. Punkt jedenasty. Planowanie sezonu. Takie długie zimowe wieczory jak teraz, to nie ma nic lepszego niż usiąść sobie z szklanką herbaty gorącej albo nie wiem, gorącej czekolady, z planerem czy po prostu szkicownikiem, wyrysować kształt grządek, kształt rabat, porozpisywać sobie, co gdzie posiejemy, posadzimy, gdzie coś przeniesiemy, skąd coś usuniemy i tak dalej. Taka graficzna, takie graficzne przedstawienie naszego ogrodu da nam też taką możliwość pomyślenia sobie, ile my czego będziemy potrzebować realnie. I wtedy po pierwsze, nie kupimy niczego za dużo, ale też nie kupimy niczego za mało, no bo będziemy widzieli po prostu naocznie, jak to mniej więcej w sezonie będzie wyglądało. No i też będziemy potrafili zrobić dobry plan siewów, zrobić rozsądne zakupy, no i oczywiście miło spędzimy czas. Punkt dwunasty. Sprawdzanie zimujących roślin. Jeżeli masz na przykład dalie albo kany, albo inne rośliny, na przykład datury wieloletnie, to warto teraz do nich zajrzeć i sprawdzić, czy czasami coś nie gnije, czy coś nie przemarzło, a może coś nie wyschło zbytnio. Jeżeli widzicie jakieś uszkodzenia, no to warto po prostu te części roślin odrzucić, żeby nie infekowały pozostałych, żeby jak najwięcej sobie po prostu przechować. Ja właśnie w planie mam dzisiaj nawet zajrzeć do moich dalii i do moich ogromnych, wyhodowanych w tym roku karp kan i zobaczyć, jak one się miewają, dokonać tam selekcji, jeżeli jest to potrzebne, a jeżeli tego będą wymagały, to też delikatnie je zwilżyć wodą, żeby nie wyschły tak totalnie na wiór, bo trzymam je w bardzo, bardzo ciepłym miejscu. No niestety tylko takiej wyłącznie miejsce miałam, więc szczególnie jeżeli właśnie macie takie bulwy i kłącza w ciepłych miejscach, to należy się tam po prostu dokładnie przyjrzeć, jak one się miewają. Punkt trzynasty. To będzie hit. Sadzenie czosnku albo cebul kwiatowych, żonkili, tulipanów, kto zapomniał? U mnie, no nikt by nie powiedział, że to, co mamy na dworze, to jest zima. Raczej, że jest to przedwiośnie, a nawet może i taka wiosna. Więc jeżeli zapomnieliście wsadzić zimowego czosnku, żonkili, tulipanów albo innych cebul, które sadzi się na jesień, no to wsadźcie je teraz. Ja mam doświadczenie z sadzeniem czosnku między Bożym Narodzeniem a Sylwestrem i to w taką naprawdę konkretną zimę, jedną z tych nielicznych konkretnych zim, jakie ostatnio mieliśmy. I czosnek doskonale wykiełkował, <laughs> wyszedł, rósł, był piękny, naprawdę nic się z nim nie stało, a jeżeli chciałabym go przechować do wiosny, czy na, już nie mówiąc o następnym roku, na pewno by się zmarnował. Więc lepiej wsadzić zapomniane cebule teraz, niż nie wsadzić ich w ogóle, bo wtedy na pewno je zmarnujecie. Punkt czternasty. Pędzenie warzyw. Nie wiem jak Wam, ale mi tak brakuje tych świeżych warzyw, nawet nowalijek z własnego ogródka, że to się po prostu nie mieści w głowie. No czekam na pierwsze rzodkiewki, szczypio... O właśnie, szczypiorek u mnie w ogrodzie wychodzi z ziemi, już ma sześć siedem centymetrów. Dajcie znać, u kogo też już zaczyna coś z ziemi wychodzić, a i zimowa cebulka wsadzona raptem miesiąc temu też wychodzi. Ot ci sezon. Jeżeli też tęsknicie za tymi świeżymi warzywami, tak jak ja, to możecie spróbować pędzenia. A pędzić można na przykład czosnek, szczypiorek czy cykorię. Cykorię pędzimy w takich warunkach ciemnych, na piasku. Szczypiorek można pędzić właśnie z cebulki dymki, której na przykład nie zdążyliście wsadzić jesienią, tej cebulki zimowej. A czosnek, no to wiadomo, też z czosnku, którego nie wsadziliście, nawet z jakiejś piętki, z tego, co zaczęło Wam kiełkować w lodówce. No oczywiście taki czosnek czy taka cykoria no nie będą miały tak idealnego smaku jak te w sezonie, ale lepszy rydz niż nic. Punkt piętnasty. Pobieranie zrazów drzew do szczepienia. Też już można zacząć. Kto z Was planuje takie szczepienia, to już warto przejść się po ogrodzie i zobaczyć, z czego można by było pobrać i na co zaszczepić, albo popytać znajomych czy rodzinę, czy mają jakieś takie szczególne, fajne odmiany i chcieliby się <laughs> podzielić z Wami kawałkiem gałązki. Punkt szesnasty. Karmimy ptaki. Mimo że w większości obszarów kraju zima obecnie nie jest wcale tragiczna, no i te ptaki no, nie mają najgorszych warunków, no to to nie będzie trwało wiecznie, tak? To tak nie będzie do wiosny. Już w prognozach pogody jest informacja, że za kilka dni przyjdą mrozy, przyjdą opady śniegu, więc te ptaki będą potrzebowały naszego wsparcia. Ja mam wspaniały karmnik i taką specjalną mieszankę <laughs> zimową do karmienia ptaków, ale u mnie te ptaszki w okolicy jednak mają bardzo dużo jedzenia i one nie są jakoś tak zainteresowane. Ale jeżeli wy mieszkacie w takich miejscach, gdzie jednak tego, no, nazwę to pożytku dla ptaków nie ma zbyt dużo, no to pamiętajcie, żeby ptaszki dokarmiać, bo jednak one są nam bardzo potrzebne w ogrodzie. Latem ratują nam <laughs> w ogóle, można powiedzieć, takie wieczory, bo żywią się komarami, różnymi innymi insektami, więc teraz pomóżmy my im. I punkt siedemnasty, bielenie drzew. Ja miałam swoje drzewa bielić w poprzedni weekend, ale niestety no, po prostu mamy krótkie dni, nie zdążyłam, ale jeżeli tylko pogoda pozwoli, postaram się zrobić to w przyszłym weekendzie, w przyszły weekend. Bielę drzewa, dlatego że kiedyś jeden rok odpuściłam bielenie i niestety przyszedł duży mróz, drzewa rozgrzane takim porannym, pięknym słońcem i jednak popękały te uszkodzenia mrozowe. To naprawdę poważne rozdarcia na korze, wdają się w to infekcje, drzewo jest osłabione. Jeżeli nie praktykujecie bielenia, nigdy tego nie robiliście, nie zależy Wam na tym, to oczywiście nie trzeba, ale jeśli macie małe drzewka i chcecie no, jakoś przyspieszyć ich wzrost i sprawić, żeby one miały lepsze te warunki startu, to polecam zwyczajne wapno, takie do kupienia jest wapno do bielenia, kosztuje około dziesięć złotych, rozrabiamy to w wodzie, bielimy nie tylko sam pień, ale też te grubsze gałęzie odchodzące od pnia, jak najwięcej. I to wszystko. Dajcie znać koniecznie, co Wy jeszcze robicie w ogrodzie. Ja oczywiście mogłabym tutaj mm, mówić jeszcze o tym, że można porządkować, bo można. Ja porządkowałam w styczniu, bo pogoda mi na to pozwoliła.
Ale wiem, że w każdym miejscu warunki są inne, więc to, czy możemy coś robić w ogrodzie, to nie jest jednoznaczne z tym, że ja coś mogę robić. Dajcie znać, co robiliście i co w styczniu jeszcze planujecie. A może należycie do tych osób, które uważają, że styczeń to jest jeszcze od tego, żeby sobie błogo leniuchować i nie macie zamiaru robić nic. No to jak tak, to też dajcie znać. Trochę Wam pozazdroszczę, ale trochę stwierdzę, że ach, ja jednak już zaczynam sezon. Bardzo Wam dziękuję za ten spędzony ze mną czas i zapraszam na kolejny odcinek. W kolejnym odcinku będę już mówić o pierwszych siewach na rozsadę, więc zaczyna się. Do usłyszenia.